Witajcie, drogie rybki, witajcie na analizie energetycznej miesiąca lipca. Mam nadzieję, że masz się dobrze, że jesteś wypoczęta, wypoczęty i ten miesiąc poprzedni był dla Ciebie miesiącem kolejnego zrozumienia siebie, bo przynajmniej ja, tak jak Was wspieram, tak chciałbym, żebyście przynajmniej przez chwilę zastanowili się, co bierzesz z poprzedniego miesiąca, żeby wzrastać w kolejnym, żeby wyciągać wnioski, żeby działać zgodnie ze sobą. A na co zwrócić uwagę w tym miesiącu, żeby było Ci lepiej, no to zobaczymy. Zobaczymy sobie kilka w Twojej przestrzeni, w Twoim znaku zodiaku i Twojej przestrzeni energetycznej. No właśnie, zobaczymy to pod kontekstem tego, na co zwrócić uwagę, w którą stronę patrzeć, żeby jeszcze bardziej odkrywać siebie. Zrobimy to na zasadzie tak jak w poprzednim miesiącu, tylko że teraz chciałbym, bo gdzieś też sprawdzałem sobie, jak ważna jest taka analiza energetyczna miesiąca zapisana na papierze. I jako że w zeszłym miesiącu ja napisałem swoje wnioski na tej karcie, tak w tym miesiącu chciałbym, żebyś, jeśli oczywiście czujesz, jeśli potrzebujesz, możesz taką czystą kartę ściągnąć, bo nie chcę ja wyciągać swoich wniosków i tobie ich zostawiać. Bardzo by mi zależało, żebyś ty, pracując ze sobą, właśnie takie wnioski wyciągnął dla siebie i zapisał to na karcie energetycznej. Właśnie tej analizie energetycznej, którą możesz sobie pobrać, na dole znajdziesz link, czy u góry na Facebooku i będziesz mógł taką kartę sobie pobrać, wziąć długopis i na podstawie tego, co tutaj wyjdzie, wyciągnąć swoje wnioski. To jest bardzo ważne. Gotowa? Gotowy? Świetnie. I co jeszcze ważne jest to, że to cokolwiek tutaj nie usłyszysz, cokolwiek nie zostanie powiedziane, weź wszystko to, co jest twoje. To, co z tobą gdzieś nie rezonuje, nie jest twoje, po prostu to zostaw, nie oceniaj. Tylko weź to, co cię buduje i to, co daje ci właśnie te zastanowienie. Ok, zaczynamy. Zaczynamy od karty wsparcia dla ciebie. Więc zobaczmy sobie. Karta wsparcia dla lipca w 2020 roku. Na co rybki nasze drogie mają zwrócić uwagę? Zobaczmy. Zobaczmy, proszę bardzo. O, voilà. Proszę bardzo, mamy dzisiaj kartę nadziei. Rozejrzyj się, nie jest tak źle, jak ci się wydaje. I zanim w ogóle zacząłem tasować tą kartę, to pierwsze pytanie, które mi przyszło, albo takie słowa w sumie nawet, to to, że potrzebuję światełka w tunelu. Potrzebuję światełka w tunelu. I jeśli, droga rybo, zmagasz się z czymś, co nie było, czego nie widziałeś końca w poprzednim miesiącu, tak tutaj ja ci w energii mogę powiedzieć śmiało, że światełko w tunelu już jest.
że już jest koniec pewnych spraw, które ciągną się, bo ja też mam wrażenie, że niektóre sprawy ciągną się jak flaki z olejem, nie masz siły, żeby już pewne rzeczy wziąć, ale ten miesiąc mówi do ciebie, zmobilizuj się, żeby zakończyć pewne sprawy, bo one już są na samym końcu. Więc ta nadzieja jest przy tobie. Wszystko to, co się będzie działo w twoim życiu, ma też zwrócić uwagę na twoje pozytywne myślenie. Pozytywne myślenie w tym miesiącu dla ciebie to podstawa, bo wtedy ty, gdy spojrzysz na to właśnie z takiej szerszej, pozytywnej perspektywy, to zauważysz, że tak naprawdę dzieją się rzeczy, na które masz przyzwolenie i dajesz przyzwolenie. I tutaj jest jeszcze kolejne zdanie, które jest nawet na tej karcie napisane. To to, że rozejrzyj się, nie jest tak źle, jak ci się wydaje. Nawet jeśli może dzisiaj, tego 2 czy 3 lipca, nie jesteś w stanie zauważyć tej pozytywnej strony danej sytuacji, to nie trać wiary, rozglądaj się dalej, szukaj, bo wszystko to, co gdzieś, z czym się męczysz, z czym się borykasz, już jest na samym końcu. Tylko potrzebne jest do tego twoje skupienie i zaangażowanie. No dobrze, mamy tą nadzieję. Nadzieja, świetnie, poczułem taką pewnego rodzaju ulgę, jeśli chodzi o ciebie, że okej, jest już koniec, że będzie ten koniec i otwieram się na ten koniec z radością. Dobrze, okej, zobaczmy sobie inne przestrzenie. Rodzina, przyjaciele, znajomi. Na co warto zwrócić uwagę w miesiącu lipcu? Dla ryb. Dla ryb. I tak, tutaj przychodzi jedno zdanie. Zadbaj o siebie. Zadbaj o siebie, zadbaj o to, żebyś ty czuł się dobrze, czuła się dobrze wśród twoich znajomych. I tutaj też jest bardzo ważna komunikacja. I ta komunikacja pokazała się już w innych też znakach zodiaku. I warto otwierać. Warto otwierać ten dialog, bo wokół ciebie są osoby, które nie potrafią rozmawiać. Nie chcą rozmawiać, albo udają, że nie widzą, udają, że nie słyszą, a może ty udajesz, że nie widzisz, że nie widzisz i nie słyszysz. Więc warto zobaczyć, co można z tym zrobić. To na pewno. I ta komunikacja, komunikacja, komunikacja w rodzinie, znajomych, przyjaciołach. Jeśli coś ci się nie podoba, to nie przełykaj śliny, tylko po prostu to wypowiedz. Nie zagryzaj zębów. Nie kumuluj tego w sobie. Nie kumuluj tego w sobie, bo to nie będzie dla ciebie korzystne, bo automatycznie to wszystko, ta energia się cofnie i będziesz, no nie będzie to dobre dla ciebie. Zdecydowanie. Dobrze, co dalej? Co dalej w rodzinie? Czy coś jeszcze masz wiedzieć, jeśli chodzi o energię W lipcu dla ryb. No nie, tylko to, że masz zadbać o siebie, o swoje pozytywne myślenie i o komunikację, najważniejsze, jeśli chodzi o to. Miłość, miłość, partnerstwo, samotność i tak dalej. Na co warto zwrócić uwagę? Na co warto zwrócić uwagę? Na co warto zwrócić uwagę? Wiesz co, tutaj przychodzi tylko zdanie. Nie polegaj na nikim. Nie polegaj na nikim. Nie wiem, dlaczego masz nie polegać na nikim, bo wiesz, w miłości, w partnerstwie trzeba gdzieś polegać, ale dlaczego? Dlaczego? Bo jeśli za bardzo położysz swoje serce na szali kogoś, to możesz się zawieść. I w miłości tutaj bardzo dużo zawodów miłosnych czuć. Bardzo dużo takich niezrozumień, nieporozumień. I jeśli chcesz z tego wyjść w taki sposób bez szwanku, to właśnie nie polegaj na kimś za mocno, za bardzo. Co nie oznacza, że masz przestać ufać. Tylko masz być uważny i wszystko to, co jest trudniejsze, masz na razie przepracować w sobie. A wsparcie i tak się pojawi, prędzej czy później. Tylko nie pozwól sobie na to, żebyś całe swoje serce gdzieś położyła na jakiejś szali. Bo ja mam wrażenie też, że chcesz coś zaryzykować, że chcesz coś spróbować. Okej, ale do momentu, w którym nie czujesz, jeśli nie czujesz się na siłach, to tego nie rób. Czy wejście w nowy związek, czy wejście w ryzykowny związek, czy romans. No tutaj to jest taka, jakbym położył całe serce na sobie. Więc no niekoniecznie to może wyjść dla ciebie dobre, więc zastanów się. Jeśli świadomie podejmiesz decyzję, że jesteś gotowa, gotowy, no to nie mnie to oceniać, nie mnie ciebie zatrzymywać, tylko miej świadomość, że do momentu, w którym będziesz polegać na sobie, będzie wszystko dobrze. Dobra, biznes. Biznes dla ryb w lipcu 2022. Biznes, praca, obfitość. Jak płynie obfitość do ciebie w tym miesiącu, droga rybko? Droga rybko. Tak, ja czuję się trochę zblokowany. Czuję się zblokowany energetycznie, jeśli chodzi o tą obfitość. Bo czuję, że nie chcą pieniądze do mnie płynąć z jakiegoś powodu. Dlaczego? Dlaczego? Bo za dużo chcę. W biznesie bardzo ważne jest, żeby przerobić energię chcieństwa i potrzeby. Ja rozumiem, że jesteśmy w stanie chcieć bardzo dużo i chcemy dużo. Chcemy dużo pieniędzy, chcemy dużo obfitości. Okej, ale do momentu, w którym my za bardzo chcemy, to to nie będzie płynąć. I tutaj ja bym się skupił tylko i wyłącznie na tym, że nawet jeśli ten miesiąc miałby być luźniejszy, wolniejszy, to i tak, i tak sobie poradzisz, bo będziesz miał czas, miała czas na zastanowienie się i nie szarpanie, bo tutaj jest czuć dużo szarpania i ruchów, które są ryzykowne, bo kładziesz znowu wszystko na swojej szali.
i kładziesz pieniądze wszystkie na swojej szali. Nie do końca to energetycznie polecam, bo ty masz właśnie, nawet jeśli miał przez chwilę być spokój, to po to, żebyś tylko wyciągnął kolejne wnioski. Dobrze, samopoczucie. Na co zwrócić uwagę, jeśli chodzi o samopoczucie i zdrowie w tym miesiącu dla ryb? W lipcu 2022. W lipcu 2022. W lipcu 2022. Bardzo mocno poczułem płuca. Płuca na tyle, że możemy pewne rzeczy fizycznie robić za szybko, że możemy się wykańczać fizycznie na zasadzie właśnie, że postawię wszystko na jedną kartę, wyrzucę, dosłownie przychodzi, zmarnuję wszystkie swoje siły. A my mamy te siły w tym miesiącu. Jeśli chcesz poczuć się dobrze i czuć się dobrze z samopoczuciem, to musisz oszczędzać swoje siły. Oszczędzać swoje siły i wydawać te siły rozsądnie. I znowu nie wkładaj wszystko na jedną kartę. Tu przestrzegam cię przed tym. Cokolwiek, czy w miłości, czy w rodzinie, czy generalnie w energii. Nie oddawaj całej swojej energii w jedno miejsce. Musisz się oszczędzać w tym miesiącu, bo czeka cię naprawdę fajne przygody. Tylko że takie, na które jesteś gotowa, to z jednej strony, ale też na które masz siłę. Więc jeśli oddasz tę energię gdzie indziej, to nie będziesz w stanie doświadczać. Mam nadzieję, że to jest jasne mniej więcej to, co powiedziałem, bo tak jakbym przelał, wydał całą energię w jednym miejscu i by mi zabrakło. Więc dbaj o siebie. I tak nazwiemy. Dbaj o siebie. Dbaj o siebie. Jesteś blisko. Tak napiszę. Jesteś blisko. O, tak będzie nazywał się ten odcinek. Dobrze, co jeszcze? Szczęśliwy dzień. Szczęśliwy dzień to jest taki dzień w lipcu, w którym masz najwyższą zwyżkę energetyczną, czyli taką, w której wiele rzeczy jest w stanie się zamanifestować, czyli może być to twój szczęśliwy dzień, możesz wygrać w totolotka, możesz poznać miłość swojego życia, możesz się rozejść, możesz przegrać, możesz stracić też wszystko, bo to jest dzień, który pokazuje ci energetycznie najwyżej, dla twojego najwyższego dobra. Co to jest za dzień? No już mamy 2 lipca, więc od 2 lipca do końca miesiąca. Jaki to jest dzień? 31 dni ma lipiec, więc który to będzie dzień? 27 lipiec. 27 lipiec. 27 lipiec. Możesz sobie go zapisać w kalendarzu, poczuć go, zapisać sobie też na karcie energetycznej, którą możesz sobie wydrukować i poczuj ten dzień. Możesz go sobie zapisać. Dzień, w którym spełniają się moje intencje, dzień, w którym jestem szczęśliwa, dzień, w którym jest moim najszczęśliwszym dniem.
I to zapisz sobie, żebyś miał poczucie tego, że to właśnie się dzieje. Dalej. Szczęśliwy numer. Szczęśliwy numer to taki, który pozwoli Ci podjąć decyzję, który pozwoli Ci wybrać zgodnie z Twoim takim właśnie poczuciem tego, że wszystko Ci służy. Od 1 do 10. Jaki to jest numer? Jak tylko zamknąłem oczy i zobaczyłem tą cyferkę, to jest numer 7. Numer 7. Numer 7, czyli to jest Twoja intuicja. Numer 7 to jest numer duchowy, intuicyjny, więc intuicja przede wszystkim. I ten numer 7 jest przy Tobie. Dobrze, dalej. Kolor. Kolor, który energetycznie Cię wspiera, który będzie dodawał Ci siły, energii i zrozumienia. Jaki to kolor w tym miesiącu dla ryb? W lipcu 2022. Jaki to kolor? To jest kolor brązowy. Brązowy, który będzie dodawał Ci siły i będzie Cię uziemiał, bo musisz stać na ziemi twardo. Dobrze. A teraz, droga rybko, chciałbym, żebyś zastanowiła się. Zastanowiła się, jaką intencję chcesz wysłać do wszechświata. Jakie wsparcie chcesz poprosić w tym miesiącu. Albo z czym się wzmagasz i czy oczekujesz jakiegoś rozwiązania. Więc zastanów się sekundę. Weź głęboki oddech. I wyobraź sobie, że napełniasz się tą intencją. I zamknij oczy. Poczuj, że wpadasz do swojego serca. I jesteś w nim tak jak u siebie. I przed tobą jest kartka i długopis. Napisz proszę to, o czym właśnie pomyślałaś, pomyślałeś. Jaka jest twoja intencja tego miesiąca? Z czym potrzebujesz wsparcia? Napisz to. A gdy skończysz, wyobraź sobie, że na tą kartkę spływa światło z samej góry i zabiera ją do góry, do wszechświata. Bo wszystko to, co z twojego serca wychodzi, ma szansę zamanifestować się w twoim życiu, w twoim realnym życiu. I to, co w energii, to i w materii. Bo taka jest twoja wola, twoja prośba o wsparcie do wszechświata. Weź proszę głęboki oddech I poczuj, że ta wiadomość już wyszła do wszechświata. Droga rybko, życzę Ci, aby ten miesiąc był pełen dbania o siebie, bo to wszystko, nad czym już pracujesz, jesteś już bardzo blisko. Tylko nie trać skupienia, nie trać nadziei. Wszystko jest dobrze i będzie jeszcze lepiej. Jeśli masz ochotę pobrać sobie tą kartę energetyczną, która jest tutaj, o tutaj, tu, z tej strony, to możesz to zrobić, link masz poniżej. Jeśli spodobało Ci się to, co usłyszałeś i jesteś tu pierwszy raz, subskrybuj ten kanał, bo takich treści będzie jeszcze więcej, a już 5 sierpnia rusza portal Doliny Cudów. Jeśli chcesz dostać e-maila w momencie, w którym to zostanie otwarte, zapisz się proszę na listę mailingową. Będzie mi bardzo miło, gdy się podzielisz, gdy zostawisz komentarz, serduszko. Wszystkie komentarze. Jestem Wam dozgonnie wdzięczny, bo bardzo się cieszę, że to wszystko, co robię, jest tym wsparciem, które wykorzystujecie. To nie jest tak, że macie tylko to wysłuchać. Wykorzystajcie to, że ta energia Wam sprzyja i wyciągnijcie to, czego potrzebujecie. A całą resztę zostawcie, bo jeśli coś Was nie wspiera, nie buduje, to nie jest Wam potrzebne. Kochani, jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia już w przyszłym miesiącu.